Siemano widzowie, z tej strony Wojtek. Dziś gramy w Brookhaven. Pamiętacie, ale dajcie 1000 łapek w górę i subskrypcji. Zaraz się widzimy przed moim domem, który będzie zbudowany. No i to jest, widzowie, nasz domek. Wiecie, ale widzowie, chodźmy teraz obejrzmy pogodę. Widzowie, usiądźmy na kanapę i widzowie, poczekajcie, to nie to, czekajcie, o. Dzień dobry, to jest Rafał Matyszewski. Dziś w Mrągowie ma być 12 stopni, tam w Olsztynie będzie 50, 31 stopni, a we Wrocławiu ma być duże zachmurzenie i to będzie słońce, a w Opolu będzie padać deszcz, a w Suwałkach ma być ciepło, ma 28 stopni być, a w Mikołajkach ma być 19 stopni Celsjusza na minusie, a w Giżycku ma być 12 stopni na plusie, w Bartoszycach ma być 10 stopni Celsjusza na plusie, a w Opolu będzie 12 stopni Celsjusza. Do zobaczenia, widzimy się za tydzień. No widzowie, już jest po wiadomościach. Słyszeliście widzowie, ale chodźmy zjeść. O, będzie dziś kebab? Nie ma kebaba. Ale widzowie, to nic. Idziemy, o, właśnie zapomniałem. No. A ja, widzowie, miałem ściszony, ale poczekajcie zaraz. No i widzowie, włączamy. O! Wiecie, widzowie, to jest lepsza muzyka. O, basen! Wiecie? Nie da się go zamknąć, ale patrzcie. Widzowie, ok, znacie tam sekret. To jest ukryty safe. A widzę, tak można wyjść. Wiecie, ale widzowie, wiecie co? Widzimy się w warsztacie zaraz i kupimy nową bryczkę. No i widzowie, jesteśmy pod warsztatem. Nasze auto tam czeka. Dzień dobry, chciałbym odebrać auto. Najpierw pan musi podejść, tam się podpisać i może pan zabrać. Okej, widzowie. Dzień dobry, chciałbym Podpisać się nam auto, które kupiłem i tu dostarczono. To pan Wojtek Ciołek, tak? Tak. No to pan może zabierać. Ok, widzowie. Na szczęście włączmy muzykę. Ale wiecie, widzowie, że ja... O, poczekajcie, widzowie. Sprawdźmy do kamery. Okej. Musimy, widzowie, poszukać. O, zamknięte. No bo widzowie, wiecie co? Bo mam 10 paliwa. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 i już skończyło się paliwo, ale widzowie, już ja idę zapłacić za, albo raczej, widzowie, przygotuję pieniądze. Widzowie, zatankowane. I idziemy. Otwórz 24 godziny. Dzień dobry, chciałbym zapłacić za dwójkę. To jest 174 200 groszy. Proszę, widzowie. No, niech to dostaną milion. O, jeszcze, widzowie, chcę kolkę i hot dog. To będzie 2 złote. Proszę kolejny milion. Dziękuję. No i widzowie, zjedzmy se. No i wypijmy. No i wypite. No i widzowie, teraz jedziemy wyczyścić. Tak. Widzowie. Wyczyścimy wszystko. Tak. No i widzowie, można wjechać. Okej. Dobra, widzowie. Już będziemy w Okej. Widzowie. Nie. Jedziemy, widzowie, do Zalca! Turu, tu. Aj, widzowie. Zapomniałem na makro. Stawić. Widzowie, do Zalca jedziemy! A, Zalec! Do Zalca jedziemy! Do mojego wujka! To jest sołtysem w Zalcu! A, Ok. Poczekajcie. To jest wiadomość. Ale widzowie, to już za minutę będę. Wiecie, widzowie. Ok. No. A, widzowie. Zapomniałem. Oj, udajecie, że tego nie było właśnie. Wiecie. Okej. Ja, widzowie. No i jesteśmy w Zalcu. Okej. Hej, wujek. Masz troszkę kasy i jadę. No i widzowie. Jedziemy do Mrągowa. Jedziemy na wycieczkę, wycieczkę do więzienia. <laughs> Widzowie, jedziemy na wycieczkę, wycieczkę do więzienia. O, jesteśmy, widzowie, niedaleko mamy. Wiecie. O, no i jesteśmy na tyle domu. Wiecie, widzowie, tył domu jest, a ja zaparkuję obok domu. O, no i widzowie. Okej. No. Dobra. Udajecie, że tego nie było. Wiecie, widzowie, ale jeszcze się wykąpię na pożegnanie. Dobra, widzowie, już to będzie koniec odcinka, ale widzowie, możecie mi warto odwiedzać. No odcinka. No i widzowie, na pożegnanie zjedzmy to. Patrzcie co. No i to. I popa, widzowie, kończymy odcinek. Pa, pa. Widzimy się jutro w sobotę o godzinie 15. Pa, pa.